Hej! Spotykamy się w drugiej części testowania farb Holbein w wersji klasycznej. Pierwsza część wyglądała dokładnie tak, a dzisiaj zobaczymy kolejne dziesięć kolorów. Bez zbędnej zwłoki zaczynajmy z Verditer Blue. Przypominam, nie podawałam tutaj parametrów, bo na tubach ciężko je znaleźć. Lepiej jest wziąć wzornik i rozczytywać, bo oni mają oznaczenia literowe bardzo często. Piękny, delikatny niebieski. Taki do letniego nieba. Indygo. Indygo mają bardzo ładne. Jedno z moich trzech ulubionych. Jedno jest z Daniela Smitha, drugie jest z Holbeina, a trzecie to jest robione specjalnie pod markę Inżynieria Akwarelowa przez Natalię Nowakowską. I to indygo również bardzo lubię. Przyznam, że każdy z nich ma inny odcień. To będzie takie dosyć mocno niebieskie, to Natalii jest bardziej takie szarawe. Ja je osobiście uwielbiam. I ciężko mi w tym momencie powiedzieć, żeby mu wyznaczać jakieś miejsca. Po prostu są trzy ulubione i każdy jest do czegoś innego. Ale zobaczcie sobie teraz intensywność holbeinowego indyga. Spójrzcie, jakie cudo. Ja mu dam trochę więcej wody może, żeby mógł się rozwinąć. No jest po prostu piękny w tym odcieniu. Bardzo go lubię, często używam. Manganese Blue. Patrzcie, ile do tego jeszcze zostało na palecie. Dałam malutką kropeczkę, także jest wydajne. Nie musicie się bać, że przy dużych formatach coś pójdzie nie tak i tej farby będzie za mało. Jej nie będzie za mało. Możecie spokojnie pół arkusza jechać z takiego. Sobie tylko dobrze wypukam pędzel, żeby nie zapaskudzić jasnej farby. I możemy lecieć dalej. Kolejny jasno-niebieski, ale taki bardziej intensywny. Ja Wam go dołożę jeszcze odrobinę z tuby. Spójrzcie, jaki ładny kolor.
Kolejny będzie Royal Blue. No ja mam dużo niebieskich, ja kocham niebieskie odcienie. Mam dużo zieleni, dużo niebieskiego i dużo ziemistych. A że lubię ciemne motywy, to dużo mam ciemnych. Zobaczmy Royal Blue, jak się będzie różnił od tego naszego indygo. On też jest bardzo taki skoncentrowany, patrzcie. Ale odcień totalnie inny. Choć piękny, no taki ostry, piękny granacik. I tu co? Phthalo Blue Red Shade. Przyznam, że te dwa ostatnie tak brałam, żeby wziąć, nie do końca przekonana, czy na pewno będę ich używać. Jeszcze się troszkę czaję, jak pies do jeża, ale bynajmniej w żaden sposób mnie nie zawiodły, jak zobaczyłam, jak wyglądają w rzeczywistości. Tutaj każdy kolor naprawdę znacząco się różni. To nie jest tak, że one są do siebie podobne. One są naprawdę bardzo, bardzo różne te kolory. Widzicie, jaka intensywność. I znowu kupa pigmentu została na palecie. A robię tylko malutkie kropeczki. Co tu mamy następnego? Mars Violet. Teraz muszę dobrze wypłukać pędzel. Z tego przyznam, że kupiłam i nie korzystałam. Trochę inny był na wzorniku, mam wrażenie, a, a troszkę inny okazał się w rzeczywistości, ale możliwe, że dam mu jeszcze szansę. Czasami kupujemy, wydaje nam się, że nie użyjemy, a potem jest, jest niespodzianka. No, trochę za dużo wody mu dałam. No trudno, ułoży się jak jest. Może go tak nieco przechylę, żeby on się ułożył, a nie spłynął z tej kartki. No, wygnij się. No właśnie. Dam mu się rozpłynąć po całym prostokącie. Ok, następna lawenda. Będzie delikatniejszy kolorek.
Ona również poszła do zestawu botanicznego, także jest jej mniej. Trochę za dużo wody znów. Jeszcze nie mam wyczucia do nich tak do końca. Ok, jest. Też da się taką ładną, transparentną warstwę uzyskać. Nie zapuszczać macek jedna do drugiej, proszę. Ok. Quinacridone Violet. Również jej jeszcze nie miałam okazji poużywać, ale kolor jest całkiem ciekawy. Spójrzcie, jak intensywny. No, napigmentowanie Holbein ma naprawdę bardzo ładne. Szczególnie ta klasyczna seria. I teraz będą dwa ziemiste, czyli Raw Sienna i Burnt Umber. Niech się jeszcze ten Mars trochę poprzelewa. Ten Mars Violet, jak widzicie, jest taki nieco granulujący w stosunku do reszty, co się rzadko zdarza u tej firmy. Weźmy teraz sienę naturalną. Ładna, czysta, klasyczna siena naturalna. Lekko granulująca i umbra palona. Jako ostatnia z tej serii. Ziemiste odcienie mają bardzo ładne. Lubię holbeinowe ziemiste odcienie.
No, spójrzcie. Poezja. Elegancko to wygląda. A teraz musimy pozwolić naszym kolorom wyschnąć i zobaczymy, jak wyglądają po wyschnięciu. Czy stracą na intensywności, czy też nie. Także poczekajcie chwilkę, ja je wysuszę. A jeśli słyszycie to desperacki miał gdzieś z tyłu, to kot się dobija do pokoju i wali w drzwi. I miauczy. Także idę zobaczyć, czego chce mój kot, a wy czekajcie. Ok, wyschło na tyle, że można pokazać. Jeszcze troszeczkę ten Mars Violet, ale nie będę już dłużej czekała. Tak, teraz w tle słychać mojego psa dla odmiany. Ale skupiając się na kolorach, jak widzicie, intensywne, bardzo ładne. Tutaj ta granulacja nawet się troszkę wygradziła w tym Rose Sienna. Natomiast Mars Violet jest ona widoczna. A ja zapraszam Was na trzeci odcinek. Zobaczycie jeszcze kilka kolorów od firmy Holbein, które posiadam. Także widzimy się ponownie. Pa!